Czy naprawdę znasz swój znak zodiaku? A może wszystko, co dotąd słyszałeś, to tylko połowa prawdy? Witaj na kanale Kod Przeznaczenia – Twoja mapa życia. Tutaj odkryjesz sekrety, których nie znajdziesz w zwykłych horoskopach. Dowiesz się, co zapisano w Twoim kosmogramie urodzeniowym. Poznasz moc numerologii i jej ukrytych znaczeń. Wejdziemy razem w mroczną stronę astrologii, bez cenzury. Pokażę Ci rytuały, które przyciągają miłość, zdrowie i dobrobyt, a także fascynujące ciekawostki, od astrologicznych zagadek po psychologiczne profile znaków zodiaku. To miejsce dla tych, którzy chcą prawdy. Dla tych, którzy pragną zrozumieć siebie i zobaczyć, jak naprawdę działa energia wszechświata. Jeśli czujesz, że to wiedza dla ciebie, już teraz zasubskrybuj kanał i dołącz do naszej społeczności. Bo prawda zaczyna się właśnie tutaj. To dopiero początek. Zostań, a pokażę ci twoją mapę życia. Kod Przeznaczenia. Miejsce, gdzie astrologia spotyka się z tajemnicą.